Zbigniew Herbert. Mój ojciec. Mój ojciec bardzo lubił France'a i palił przedni macedoński. W niebieskich chmurach aromatu smakował uśmiech w wargach wąskich. I wtedy w tych odległych czasach, gdy pochylony siedział z książką, mówiłem, ojciec jest Sindbadem, jest mu z nami czasem gorzko. Przeto odjeżdżał. Na dywanie na czterech wiatrach. Po atlasach biegliśmy za nim zatroskani, a on się gubił. W końcu wracał, zdejmował zapach kodu, pantofle. Znów chrobot kluczy po kieszeniach i dni jak krople, ciężkie krople. I czas przemija, lecz nie zmienia. Na święta raz firanki zdjęto, przez szybę wyszedł i nie wróci. Nie wiem, czy oczy przymknął z żalu, czy głowy ku nam nie odwrócił. Raz w zagranicznych ilustracjach widziałem jego fotografię. Gubernatorem jest na wyspie, gdzie palmy są i liberalizm.